Witam Was wszystkich serdecznie. Nazywam się Izabela Roxana Franc i jestem autorką nowego polskiego videobloga MojaKuchniaTV. Na samym początku, zanim zaczniecie oglądać moje przygody kulinarne, chciałabym Wam wyjaśnić i zapewnić Was z ręką na sercu, że jestem kompletną amatorką, nie potrafię gotować, nie znam się na kuchni, <laughs> nie potrafię nawet dobrze obierać wszystkich produktów, nie potrafię odmierzać, smażyć, niczego nie potrafię, ale jestem obecnie w ciąży, spodziewam się słodkiego maleństwa, które kiedy już się urodzi, chciałabym, aby jadło pyszne, zdrowe rzeczy od swojej mamusi. Dlatego też mam bardzo silną motywację do tego, aby nauczyć się, zresztą w dość szybkim czasie, bo mam tylko kilka miesięcy, aby nauczyć się dobrze i smacznie, a przede wszystkim zdrowo gotować. Mam nadzieję, że zainteresujecie się tym i będziecie chcieli oglądać moje przygody, perypetie i mam nadzieję porażki, ale w bardzo małym stopniu <laughs> jakieś kuchenne, kulinarne. Jeżeli chcecie, komentujcie, polecajcie, linkujcie, wklejajcie i mówcie o tym znajomym. Ja bardzo chętnie kilka razy w tygodniu zamieszczę nowy filmik, na którym będziecie mogli oglądać to, jak w prosty, szybki, łatwy i tani sposób przygotować coś smacznego. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i mam nadzieję, że będziecie mnie oglądać.